A sam Tavares powiedział po prostu tyle, że jeżeli dzisiaj dalej będziemy się pchali w te elektryki, które muszą być po prostu tańsze, bo bariera psychologiczna 20-25 tysięcy euro, to niestety europejscy producenci części idą wek, no bo tańsi są ci z Turcji, tańsi są ci z Tajwanu, Chiny delikatnie omijamy, ale na przykład Indie też zrobią nam taniej baterie, czy też jakiś czujniczek ABS-u i tak dalej, i tak dalej.
Ale tu syf.
Cześć moi drodzy, no was na chwilę zostawić samych, naprawdę ledwie na kilka dni wyskoczyłem nad Adriatyk, a podziało się tyle, że na pewno nie zdążę tego zawrzeć w jednym odcinku. Uspokajam, jeżeli czekacie na wieści, co wyleciało z Cepiku i co tam się podziało po tej wielkiej czystce. Będzie na ten temat osobny materiał. Teraz do brzegu. Na wstępie oczywiście przypominam, stały partner kanału firma PRODIG-TECH, producent polskich mierników grubości lakieru i oczywiście partner tego odcinka, najlepsza w Polsce porównywarka ubezpieczeń komunikacyjnych mubi.pl, na dole linki. I uwaga, bo przypominam, że zmieniły się zasady promocji. Teraz jeżeli zawrzecie polisę, kupicie polisę przez taki link na dole ode mnie, dostaniecie z powrotem na wasze konto 100 zł i swój prywatny link, który możecie rozesłać znajomym i jeżeli oni kupią przez ten wasz link taką polisę, to kolejna stówka wraca do was i tak do 20 zawartych w ten sposób polis, więc można sporo zaoszczędzić. I uwaga, każdy klient MUBI z aktywną polisą może odebrać całkowicie darmowe zaproszenie na imprezę MUBI Dubit, która odbędzie się 22 i 23 czerwca na terenie Targów Kielce. Serdecznie polecam, a ja już nie przedłużam i cisnę z tematami. Dzieją się piękne rzeczy z naszą kochaną elektryczną motoryzacją. Pewnie już słyszeliście, Fiat 500e dostanie konwersję wsteczną, czyli samochód zaprojektowany jako elektryczny dostanie właśnie napęd spalinowy. Najprawdopodobniej będzie to miękka hybryda 1.0 71 koni mechanicznych z poprzedniego Fiata 500. Dlaczego? Nie wiem, ale się domyślam. Prawda jest taka, że Ten zwykły stary Fiat 500, który najprawdopodobniej zaraz zniknie z oferty właśnie za sprawą kar i nowych wymogów dotyczących homologacji, czyli wyposażenia obowiązkowego nowych samochodów, sprzedał się w zeszłym roku w liczbie 100 tysięcy sztuk. Powtarzam, auto, które ma wizualnie lat 60, konstrukcyjnie lat 20 i na rynku jest ponad 15, sprzedało się w liczbie 100 tysięcy sztuk. A jego elektryczny następca, czyli Fiat 500e, sprzedał się w skali roku w liczbie 60 tysięcy egzemplarzy, mimo dopłat do elektryków na wielu rynkach jeszcze przynajmniej przez większość ubiegłego roku, co oznacza, że fabryka w Mirafiori robi mniej więcej na pół gwizdka, żeby nie powiedzieć na 1/3. W związku z tym zarząd Stellantisa doszedł do wniosku, że trzeba to auto uwstecznić i wsadzić mu silnik benzynowy, żeby ktoś to jeszcze kupował. To kolejny taki fikołek, bo ledwie parę dni temu zarząd Volkswagena przyznał, że miało już nie być samochodów spalinowych i mieliśmy ich już nie rozwijać po Euro 7. Natomiast jakoś tak się stało, że 1/3 ze środków przeznaczonych na elektromobilność zostanie przekazana na rozwój samochodów spalinowych, bo tak się jakoś poskładało, że jak Niemcy wyciągnęli wtyczkę dopłatową w połowie grudnia ubiegłego roku, a wcześniej jeszcze w połowie ubiegłego roku dla klientów biznesowych, to sprzedaż samochodów elektrycznych wzięła i wywaliła się na schodach. Te auta stoją aktualnie w salonach, stoją na fabrycznych parkingach. Nawet Niemcy już wynajmują jakieś place typu stare lotniska, żeby je magazynować, bo nikt tego nie chce kupić. Więc ten plan elektromobilności rzeczywiście zaczyna się wykrzaczać, a przynajmniej ten rok 2030 zaczyna się rozmywać, co dla nas jest oczywiście bardzo dobrą wiadomością, bo przypominam, że w 2026 roku ma być rewizja tej unijnej dyrektywy, która mówi o zakazie rejestracji samochodów spalinowych w roku 2030. Natomiast to jest dobra wiadomość dla kierowców, ale dramatyczna wiadomość dla producentów, bo przypominam, że mierzymy się teraz głównie z Chinami, gdzie nikt się nie cyrtoli w jakieś tam to, czy ktoś chce kupić samochód, czy też nie chce kupić samochód. Przypominam, że w Chinach najpierw musicie sobie wylosować prawo do rejestracji i dopiero z takim czymś możecie iść do dealera, więc po prostu tam te parcie aktualnie na elektryki jest bardzo duże i europejscy producenci nie wytrzymują tempa, między innymi z tego powodu, że my tych samochodów elektrycznych nie kupujemy.
Co jest zupełnie zrozumiałe, biorąc pod uwagę a. cenę, b. zasięg, który teoretycznie nie jest przecież problemem, ale powiem Wam jeszcze, że na najbliższe lata jest planowany wysyp nowych samochodów elektrycznych, które miałyby kosztować poniżej 25, a nawet 20 tysięcy euro, bo to jest taki pułap, którego nie jesteśmy w stanie przeskoczyć, mówię my jako nabywcy we wszystkich krajach europejskich. To jest taki limit psychologiczny 20-25 tysięcy euro na samochód. Tyle tylko, że właśnie tutaj mamy kolejny fikołek, bo ostatnimi czasy przekonywano nas, że przecież samochód elektryczny jest świetny i zasięg nie jest problemem, bo można sobie pojechać nawet na biegun. Były takie wyjazdy prasowe, gdzie można było pojechać na biegun samochodem elektrycznym i potem się wszyscy rozpisywali, że to przecież żaden problem jest takim elektrykiem polecieć w trasę. Pewnie, że żaden problem, jeżeli macie chociażby Taycana, ale jak już macie Leafa, no to sprawa się trochę komplikuje. A te samochody za mniej niż 25 czy 20 tysięcy euro no raczej nie będą miały jakichś gigantycznych baterii, co też oznacza, że realny zasięg będzie oscylował w granicach pewnie 200 km, więc z jednej strony tak, będą obniżki, będą dopłaty i wszyscy się powinni rzucić na te elektryki, żeby rozbujać rynek, a z drugiej strony dostaniemy zasięg 200 <clears throat> km, więc średnio to widzę. Przy okazji na koniec pozwólcie, że przeczytam Wam cytat z Carlosa Tavaresa, to jest mój ulubiony dyrektor Stellantisa, gość, który się naprawdę nie cyrtoli w tańcu. Tak tylko przypomnę, że w zeszłym roku zarabiał mniej więcej 100 tysięcy euro dziennie. No ale on od tego jest, żeby się słupki zgadzały w firmie, a żeby się słupki zgadzały w firmie, to trzeba wypierniczać z tej firmy ludzi, jak samochody się nie sprzedają, a się nie sprzedają, jak produkujemy elektryki. Cytat, który świetnie kreśli to, jak zarząd Stellantisa widzi dzisiaj przyszłość motoryzacji. Uwaga! Obecnie nie uczestniczymy już w wyścigu o ekologiczną transformację, a w wyścigu o cięcie kosztów. Dla dostawców części motoryzacyjnych oznacza to gigantyczne obciążenie. Już teraz w Europie wielu znanych producentów podzespołów boryka się z kłopotami. I żeby powiedzieć tak na wprost, o co chodzi, Bosch, Continental i tego typu firmy niemieckie Jeszcze kilka lat temu zatrudniały w sumie w Europie 310 tysięcy pracowników, a obecnie szacunki mówią o jakichś 200 tysiącach, czyli 1/3 pracowników już wyleciała i to jest między innymi, żeby nie powiedzieć głównie, efekt ekologicznej, elektrycznej transformacji. I żeby nie być gołosłownym, ostatnio też bardzo fajna analiza Polskiego Stowarzyszenia Producentów Części Motoryzacyjnych, z której wynika, że wielu producentów tego segmentu gospodarki jedzie dzisiaj na marżach oscylujących w granicach 5%, co nie daje absolutnie żadnej szansy na rozwój, czyli generalnie zwijamy te biznesy. A sam Tavares powiedział po prostu tyle, że jeżeli dzisiaj dalej będziemy się pchali w te elektryki, które muszą być po prostu tańsze, bo bariera psychologiczna 20-25 tysięcy euro, to niestety europejscy producenci części idą wek, no bo tańsi są ci z Turcji, tańsi są ci z Tajwanu, Chiny delikatnie omijamy, ale na przykład Indie też zrobią nam taniej baterie, czy też jakiś czujniczek ABS-u i tak dalej, i tak dalej. Więc ta europejska transformacja zaczyna naprawdę dożynać europejskie firmy i być może jednak potknie się o własne nogi, zwłaszcza że jesteśmy już teraz po wyborach do Europarlamentu i zieloni jakoś tak wybitnie tutaj nie zabłysnęli. Jak informował niedawno Tomek Sebastianowicz na łamach dziennika, 128 nowych urządzeń do kontroli prędkości planuje zakupić GITD w ramach, uwaga, KPO. Oczywiście zanim to nastąpi, upłynie troszeczkę wody w Wiśle, bo trzeba stworzyć odpowiednie dokumenty, rozpisać przetarg, napisać go tak, żeby wygrały te firmy, które mają go wygrać i dopiero później zainstalować te nowe urządzenia, a ściślej ma to być 43 odcinkowe pomiary prędkości, 70 nowych fotoradarów, 10 systemów red light na krzyżówki takie zwykłe samochodowe i 5 systemów red light na przejazdy kolejowo-drogowe. I uwaga! Mówiłem ostatnio o nowym wynalazku, który pojawi się na polskich drogach. Chodziło o te takie przyczepki holowane z przenośnymi fotoradarami. Były już testy takich urządzeń, a ściślej nie testowano samej przyczepki, tylko urządzenie, które się nazywa Poliscan FM1. Produkuje je firma Vitronic GmbH.
I takie testy, jeżeli mnie pamięć nie myli, odbywały się na S7 i się okazało, że takie urządzonko jest 4 razy, czterokrotnie bardziej wydajne niż zwykły fotoradar. To jest, przypominam, lidar najnowszej generacji, który rozróżnia różne pojazdy na różnych pasach ruchu, łącznie z tym, że potrafi wyjąć na przykład auto, które przejeżdża obok rowerzysty i zrobić mu takie zdjęcie, żeby dało się je zidentyfikować po numerach rejestracyjnych, które też sam rozpoznaje. A skąd się wziął pomysł rozszerzenia Canardu o nowe 128 urządzeń? Otóż ostatnio pan komendant główny policji Marek Boroń powołał specjalny zespół, który będzie się zajmował, w zasadzie jak to mówię, to już się zajmuje, analizą wypadków, a ściślej przyczyn wypadków w Polsce, ponieważ pierwszy kwartał tego roku mamy naprawdę dramat, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Pierwszy raz od wielu lat statystyki, tutaj cytat z Rzeczpospolitej, świecą się na czerwono, bo o 10% wzrosła liczba wypadków, o 12% wzrosła liczba zabitych, o 9% wzrosła liczba poszkodowanych ofiar, czyli rannych i o blisko 17, przeszło 17% wzrosła liczba kolizji. I to jest naprawdę dramat. W liczbach bezwzględnych wygląda to tak, że liczba wypadków wzrosła o 5787 zdarzeń w pierwszym kwartale, co poskutkowało wzrostem liczby zabitych o 58 ofiar, rannych o 555 i niestety trzeba coś z tym zrobić. Stąd mówiłem o pomysłach na nowe fotoradary z KPO, ale nie oszukujmy się, wprowadzenie nowych fotoradarów wymaga dosyć długiej ścieżki, bo mówiłem, przetarg, wyznaczenie odpowiednich miejsc, dokumentacja, przyłączenie energetyczne itd., itd. Natomiast jest coś, co można zrobić dużo szybciej, co właśnie kilka dni temu zarekomendowała Krajowa Rada Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego, czyli taki organ przy Ministerstwie Infrastruktury w zasadzie działający, bo tam ci ludzie się mieszają pomiędzy tymi organizacjami, tak to nazwijmy. I właśnie KRBRD kilka dni temu zarekomendowała, uwaga, zmianę przepisów w Polsce na takie, które pozwalałyby zatrzymywać prawa jazdy na okres 3 miesięcy za przekroczenie prędkości o plus 50 km na godzinę poza terenem zabudowanym na drogach jednojezdniowych, dwukierunkowych, czyli na takich zwykłych, popularnych powiatówkach, krajówkach, gdzie po prostu samochody mijają się tak. No bo tam od lat dochodzi do największej liczby wypadków i one się cechują największą śmiertelnością. To jest oczywiście prawda i przyczyn takiego stanu rzeczy jest kilka, chociażby taki, że poboczami tych dróg często spacerują piesi albo jeżdżą rowerzyści i niestety nie da się, przynajmniej w moim odczuciu, zbić tych statystyk, dopóki nie skończymy chociażby programu 100 obwodnic, który wyprowadzi ruch ciężki właśnie z takich okolic miejscowości. Ja nawet nie chcę wchodzić w dyskusje dotyczące przejść dla pieszych, nie mam jeszcze najnowszych danych, chociaż wiem, że liczba tych zdarzeń zakwalifikowanych jako nieustąpienie pierwszeństwa pieszemu też drastycznie wzrosła, co oczywiście nie ma absolutnie nic wspólnego z absurdalnymi przepisami dotyczącymi właśnie pierwszeństwa dla pieszego wchodzącego, które dalej nie wiadomo czym de facto jest i kto to jest ten pieszy wchodzący. Nikt tego nie poprawił przez te 2 lata. Efekty oczywiście niezwiązane z tym zupełnie widać na polskich drogach, ale tak szykuje się dokręcenie śruby kierującym, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo ruchu drogowego. Zdecydowanie łatwiej jest zmienić przepisy w tym zakresie, czyli właśnie wprowadzić te zatrzymywanie prawa jazdy na 3 miesiące za przekroczenie prędkości poza zabudowanym, niż rozbudować sieć fotoradarów. To będzie zdecydowanie szybszy ruch, przynajmniej takie jest moje odczucie. Chociaż z drugiej strony trzeba też pamiętać, że na te statystyki wypada patrzeć z perspektywy pogody, bo Rzeczpospolita zauważyła chociażby, że mamy 40% wzrost ofiar śmiertelnych wśród motocyklistów, a wynika to głównie z tego, że po prostu tegoroczna zima była bardzo łagodna, wiosna przyszła dość szybko i znów motocykliści, czyli w Polsce sezonowi użytkownicy dróg, tak samo jak rowerzyści, hello miejscy aktywiści, sezonowi użytkownicy dróg wyjechali na nie po prostu szybciej i znów kierowcy musieli sobie przypomnieć o ich obecności na drogach. Efekt jest jaki jest, ponad 40 zabitych motocyklistów w pierwszym kwartale tego roku. Na dzisiaj tyle ode mnie. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Motoprawda w internecie. Pozdrawiam. Paweł Rygas.